Cześć, z tej strony Ryśka. Dzisiaj opowiem Wam o Dune Imperium Powstanie, czyli najnowszym tytule od Lucky Duck Games, tytule, na który wielu z nas czekało, ale y, oprócz tego, że będę opowiadała oczywiście o swoich wrażeniach z rozgrywki, to zrobię to w porównaniu z Diuną Imperium, czyli pierwszą grą, która ukazała się na naszym rynku. Jak możecie się domyślić, ja bardzo lubię Dune Imperium, dlatego to pudełko, które tutaj widzicie, to wersja deluxe. Bardzo wypasiona, fajna, z figurkami, natomiast to jest tylko takie mm, wzbogacenie rozgrywki bardziej wizualne. To, o czym będę opowiadała, jak najbardziej znajdziecie w grze podstawowej, w pudełku, które ukazywało się w sklepach. Zapraszam do oglądania. Po lewej stronie widzicie planszę do Duny Imperium, a po prawej stronie Diuna Imperium Powstanie. Obie tej samej wielkości, tak samo wykonane w bardzo naprawdę dobry sposób, obie bardzo czytelne, z tą różnicą, że Diuna Powstanie posiada drugą stronę, gdzie będziecie rozgrywać rozgrywki drużynowe. Niemal identyczne plansze na pierwszy rzut oka kryją jednak wiele różnic. Główny schemat został taki sam, czyli po lewej stronie plansz mamy frakcję, powyżej Wielką Radę, dalej Koam, zamieszkałe rejony, no i oczywiście pustynię. Poniżej natomiast garnizony, obszar konfliktu. I choć niektóre pola, tak jak Arrakin czy Basenhaga, nie zostały zmienione, to Diuna Powstanie wygląda, że tak powiem, bardziej gęsto. Na tej planszy dzieje się dużo więcej poprzez to, że doszły nowe mechaniki, w tym też oczywiście nowe ikony. Dla porównania tutaj widzicie obie plansze, powyżej jest Diuna Imperium, poniżej Powstanie i tak dla przykładu Wysoka Rada w Dune Imperium, że tak powiem, jest trochę bardziej uboższa, a w Dune Powstanie, kiedy wyślemy ponownie agenta na to miejsce, to zdobędziemy dodatkowe bonusy. Tu z kolei widzicie dolny lewy róg planszy Diuna Imperium, gdzie mamy rozpisane, jak wygląda runda, oraz Diuna Powstanie. Jak widzicie, już nie ma tej rozpiski, natomiast jest poszerzona część frakcji. I ostatni, jeżeli chodzi o planszę, przykład, oczywiście zmiennych jest więcej, ale tutaj widzicie tereny pustynne, tereny zamieszkałe i zdecydowanie bardziej rozbudowana ta część w Diunie Powstanie, która jest poniżej. Jeżeli chodzi z grubsza o nowe ikony, to tutaj mamy mur zaporowy, mamy szpiegów, ponadto hak i czerw pustyni. I także pokrótce tutaj widzicie nowe komponenty, których nie znajdziecie w pierwszym tytule Diuny, a więc mamy karty celów, mamy czerwie wspomniane pustyni. W pudełku znajdziecie zarówno drewniane, jak i plastikowe, ponadto mur zaporowy, również wspomniane haki stworzycieli, szpiegów i kontrakty. Wszystkie te elementy wiążą się z nowymi mechanikami. Przejdźmy więc zatem do mechanik. Jeżeli chodzi o przegląd nowych mechanik, nowych rzeczy, które będziecie mogli robić w Diunie Powstanie, to ja tutaj również bardzo szybciutko to Wam pokażę. Odsyłam Was do filmiku Agaty, również na naszym kanale YouTube, gdzie ona szczegółowo Wam opowiada o tym, jak gra się w Dune Powstanie. A więc zaczynamy od szpiegów. Szpiegów wysyłamy w odpowiednie miejsca, które tutaj widzicie na planszy. Mówiłam już Wam, że jest nowa ikona, taka jak właśnie szpiedzy. I oni mogą nam pomóc w dwojaki sposób. Po pierwsze, kiedy wystawimy takiego szpiega, to możemy wysłać naszego agenta na pole, które jest już zajęte, o ile jest ono połączone linią właśnie z naszym szpiegiem. Druga sprawa to możemy dzięki szpiegowi pozyskać do ręki nowe karty, co jest też bardzo ważne, bo przypominam, że to jest deck building. I kolejna bardzo, bardzo fajna zmiana, a więc czerwie. Czerwie macie w pudełku, jak wspomniałam, drewniane oraz plastikowe. To od Was zależy, jakich użyjecie podczas rozgrywki, ale co one wnoszą? Po pierwsze, żeby użyć w ogóle czerwi, to musimy najpierw zdobyć haki. Dają nam trzy dodatkowe punkty do siły podczas walki, ale mało tego, kiedy wygracie walkę, one podwajają Waszą wygraną. Pozostając w temacie czerwi, mamy też coś takiego jak mur zaporowy.
Do momentu, kiedy ten mur nie zostanie zdjęty z planszy, to w momencie, kiedy walczycie o regiony, które znajdują się właśnie w tej y, zamkniętej przestrzeni, nie możecie ich użyć do walki. Kolejna rzecz zupełnie nowa to karty celów, które będziecie losowali na początku rozgrywki. Na nich znajdują się ikony, podobnie jak tutaj widzicie na kartach konfliktu, i w momencie, kiedy wygracie konflikt i ikona powtórzy się z waszą kartą celów, to wówczas dostajecie punkt zwycięstwa. Kontrakty to kolejna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć. Jest to dodatkowy moduł, nie musicie go wprowadzać do rozgrywek, ale ja to bardzo polecam ze swojej strony. Kontrakty powodują to, że możecie zdobyć dodatkowe bonusy oprócz bonusu z pól. Jak widzicie, na przykład w momencie, kiedy wyślecie swojego agenta na stację badawczą, no to wówczas dostaniecie dodatkowe trzy Solarisy. Jeżeli będziecie grali bez tego modułu, to kiedy pójdziecie swoim agentem na pole kontraktów, to po prostu za każdym razem będziecie dostawali dwa Solarisy. Ale te kontrakty naprawdę bardzo polecam. Kolejna ważna różnica między Diuną Imperium a Diuną Powstanie to jest rozgrywka na dwie osoby bądź rozgrywka solo. W Powstaniu dochodzą dodatkowe karty rywali, czego nie było właśnie w pierwszym tytule. Bardzo fajna rzecz, która dodatkowo jeszcze utrudnia te rozgrywki. Rywal w momencie, kiedy ma wystawić trzeciego szpiega, to odpala swoją indywidualną zdolność. Te zdolności są bardzo fajne i te karty naprawdę potrafią nam nieraz przeszkodzić. Z grubsza to wszystko, jeżeli chodzi o różnicę między Diuną Imperium a Diuną Imperium Powstanie. Oczywiście mamy tutaj także w Diunie Powstanie nowych liderów, mamy możliwość zdobycia na stałe agenta trzeciego, czego nie było właśnie w Diunie Imperium. Tam mieliśmy magnata, którego mogliśmy zdobyć na pewien czas, a tutaj już magnata nie ma. Oczywiście różnią się karty, ponieważ no, weszły nowe ikony, tak, te nowe mechaniki. Natomiast z grubsza pozostała część rozgrywki wygląda bardzo, bardzo podobnie, a nawet identycznie. Diunę Powstanie możecie także rozgrywać w trybie drużynowym. Odbywa się to na drugiej stronie planszy. Jest to rozgrywka trzy na trzy. Wchodzą nowe komponenty. Niestety nic więcej nie powiem, ponieważ nie udało mi się zagrać w tym trybie. Przejdźmy do podsumowania.
Pokazałam Wam te różnice, które gdzieś tam wyłapaliśmy. Nie wiem, czy to są wszystkie. Jeżeli coś jeszcze znaleźliście bądź znajdziecie, to wpiszcie w komentarzu koniecznie. Natomiast teraz przejdę już do takiego krótkiego podsumowania i powiedzmy opinii, mojej opinii na temat już samej Diuny Powstania, aczkolwiek też trochę w porównaniu z Imperium. Ja od razu Wam powiem, że tę bitwę dwóch Dune u mnie w tej chwili wygrywa Powstanie. W moim przekonaniu jest dużo ciekawsze, ale też rozgrywka jest dużo szybsza. I zacznę od trybu solo i trybu dla dwóch osób. Mimo tego, że jest to bardzo podobna rozgrywka do rozgrywki w Dune Imperium, to te karty mm, liderów, tak, które wchodzą w, w, tutaj w powstaniu, które bardziej tak jakby powiedzmy uczłowieczają tą automę, powoduje, że ta rozgrywka jest ciekawsza. To był fajny zabieg. Ja bardzo propsuję, jeżeli automa rzeczywiście tak przynajmniej no, w fajny sposób symuluje tego drugiego czy trzeciego gracza. No i tutaj to więcej, bardziej to czuję, aniżeli w grze pierwszej. Kolejna rzecz to szpiedzy. Bardzo fajna sprawa. Tutaj e, dzięki szpiegom możemy wchodzić na pola, które są już zajęte. Ale e, no, te pola, mm, tych pól nie jest aż tak dużo, więc będziemy się też tutaj ścigać o te najfajniejsze miejsca. Oczywiście ci, ci um, szpiedzy będą schodzić z planszy, a więc też obserwujemy innych graczy, patrzymy, gdzie tam coś się zwolniło, może mi, może właśnie czekałam na to miejsce, a więc teraz zagrywam, tak prowadzę rozgrywkę w następnej turze, tak sobie planuję, żeby wysłać właśnie tego szpiega na zwolnione miejsce. Mogę też dzięki szpiegom uzyskać dodatkowe karty, a mamy przecież tutaj deck building, więc nam zależy na tym, żeby i usuwać, ale też pozyskiwać karty do ręki. Kolejna rzecz to kontrakty, bardzo fajne i ja proponuję Wam, żebyście od razu z tym grali, bo one nie, nie utrudniają wcale rozgrywki. To jest bardzo prosta sprawa. Jeżeli spełnicie dany warunek, warunek odkrytego kontraktu, no to po prostu go bierzecie do siebie, ten kafelek, i pozyskujecie pewne bonusy. A jeżeli graliście w Dune Imperium, czy no właściwie w Dune Imperium, to wiecie, że pozyskiwanie zasobów jest tutaj bardzo utrudnione. No a to jakby właśnie ułatwia to pozyskiwanie, co też przyspiesza rozgrywkę.
Tutaj też dzięki temu czujemy kolejny taki wyścig o te kontrakty i rzeczywiście u nas czasami mocno dość biliśmy się o nie. Kolejna rzecz, która mi się bardzo spodobała, no to czerwie, tak, czyli te robale. Na początku, podczas pierwszej rozgrywki, może nawet drugiej, nie do końca jakby je doceniłam. Natomiast im więcej rozgrywek miałam za sobą, tym bardziej starałam się i szybciej zdobyć te czerwie. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze dają one trzy punkty do siły. Tutaj w powstaniu trochę bardziej, mam wrażenie, zależy nam na tym, żeby wygrywać walki. Te walki są bardziej ekscytujące, bo jeżeli wygramy walkę właśnie z czerwiami, to dostajemy podwójny bonus, tak? On się wtedy nam liczy jako razy dwa, więc nie dość, że mamy plus trzy do siły, to jeszcze mm, mamy podwójną wygraną. Ale też zależy nam właśnie na wygranych tych walkach, dlatego że kiedy połączymy, i tu jest znowuż nowość, symbole z karty wygranego konfliktu z tą kartą, którą posiadamy od początku gry, czyli tą kartą celów, to wówczas uzyskujemy punkt zwycięstwa. I tu znowu przyspieszenie gry. Dune Imperium rzeczywiście zdarzało nam się, w szczególności na czterech graczy, rozgrywać dość długo, natomiast już w Dune Powstanie zauważyłam, że są to rozgrywki nawet o godzinę krótsze. Co ciekawe, właśnie w Dune Powstanie kończyły się one z reguły poprzez to, że ktoś przekroczył ten dziesiąty, tak, punkt, ten, ten próg, od którego liczymy, jakby właściwie rozpoczyna się zakończenie gry. Natomiast dużo rzadziej poprzez to, że przeszliśmy całą talię konfliktów, co jest odwrotnością do Duny Imperium, ponieważ tam właśnie z reguły gra kończyła się w momencie, kiedy przeszliśmy całą tę talię, jak powiedziałam, konfliktów. Więc tutaj te walki są bardziej e, takie, jeżeli chodzi o Dune Powstanie, emocjonujące, co wspomniałam, e, dużo fajniejsze i rzeczywiście no, to jest taka e, część rundy, która najbardziej była zawsze interesująca. I być może to, co powiedziałam, czyli przyspieszenie gry, łatwiejsze, trochę łatwiejsze zdobywanie punktów, to, że możemy wejść na pole, gdzie już stoi nasz e, współgracz, tak? Jeżeli mamy szpiega oczywiście wystawionego w odpowiednim miejscu. To, że możemy mieć trzech e, agentów przez całą rozgrywkę niemal, tak? A nie tylko na jedną turę.
tak jak to było w Dune Imperium, kiedy zdobywaliśmy magnata. To wszystko może mylnie Was wprowadzić w przekonanie, że jest to tytuł łatwiejszy. Wcale nie. To tylko przyspiesza rozgrywkę, ale wszystko to, co zostało dodane, nie powoduje, że stracił ten tytuł na, na tych wszystkich walorach, jakie mieliśmy w Imperium, czyli na strategii, na kminieniu, jak rozbudować tą naszą talię. Nadal zwracamy uwagę na to, jakie karty dobieramy, jakie odrzucamy. Po prostu ciupkę szybciej tę grę prowadzimy, troszkę dzięki temu, że troszkę łatwiej jest zdobyć punkty, natomiast nadal wcale nie jest takie łatwe pozyskiwanie zasobów, ich dalej nam będzie brakowało, mimo że mamy pewne, tak jak powiedziałam, ułatwienia. W moim przekonaniu i moich współgraczy Diuna Imperium Powstanie wygrywa walkę z Diuną Imperium. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.